Znana już od ładnych kilku miesięcy Scania nowej generacji z impetem znajduje sobie miejsce na zatłoczonym rynku. Na przykładzie ciągnika S500 spróbujemy znaleźć przyczyny rosnącej popularności tego auta. Zacznijmy od rzeczy już dobrze znanych, o których nieraz była mowa. Oczywiście mamy na myśli kabinę CS20H. Konstruktorom udało się znaleźć sposób na obniżenie oporów powietrza, między innymi poprzez odpowiednie ukształtowanie jej narożników. A przecież powszechnie wiadomo, że na pokonywanie tej właśnie przeszkody traci się bezpowrotnie znaczną część mocy silnika i co za tym idzie paliwa. Prawidłowo ukształtowana aerodynamika sprawia więc, że więcej z 500 koni, które generuje silnik, może być zaprzęgnięte do podstawowej pracy, czyli napędzania zestawu. Skoro już o jednostce napędowej wspomnieliśmy, to trzeba dodać, że generuje ona 2550 Nm momentu obrotowego i oczywiście spełnia normę Euro 6, do czego wystarcza jej jedynie system SCR. Zbiornik na AdBlue pomieści 47 litrów tego preparatu, a dostęp do tankowania jest bardzo łatwy. Wytwarzane przez silnik moc i moment trafiają do 12-biegowej przekładni, mającej dwa biegi wsteczne i dwa pełzające. Oprogramowanie skrzyni pozwala wybierać pomiędzy trybami pracy ekonomicznym, standardowym i mocnym. Ich umiejętne wykorzystywanie pozwala na zaoszczędzenie kolejnych litrów paliwa. Zespół napędowy jako całość sprawia jak najlepsze wrażenie. Zestaw bez ociągania rusza z miejsca, przyspiesza w iście rakietowym tempie, a na trasie z łatwością da się utrzymać wysokie prędkości przejazdowe. Rozpędzoną masę bez trudu da się utrzymać w ryzach dzięki hamulcowi silnikowemu i wydajnemu retarderowi, które skutecznie wspomagają układ hamulców zasadniczych. Podsumowując wrażenia z jazdy, wypada jasno powiedzieć, że Scania S500 oferuje zdecydowanie wyższe od przeciętnych właściwości jezdne przy wręcz zaskakująco niskim zużyciu paliwa. Ten aspekt dla każdego przewoźnika ma z pewnością największe znaczenie. Z kolei kierowca niewątpliwie z większym zainteresowaniem przygląda się wnętrzu kabiny. Tej szoferce żaden mistrz zawodowej fajery nie powinien czuć się obco. W pokazywanym ciągniku zastosowano koncepcję przewidzianą dla pojedynczej załogi. Stąd tylko jedna leżanka, a nad nią przepastna szafa, gdzie można zmieścić więcej niż dużo.
Swobodzie poruszania się sprzyja całkowicie płaska podłoga i sięgająca 2 metrów i 7 centymetrów wysokość wnętrza. Nawet koszykarz nie miałby problemu z wyprostowaniem się, a gdyby zechciał przez chwilę odpocząć, to możliwość taka drzemie w sprytnym fotelu pasażera.
Things like that.
Panel sterowania jest niezwykle przejrzysty, a jego ergonomia stoi na najwyższym poziomie.
Get quite without a brake, it automatically the brake, but they are mode, the standard mode.
Wszystko jest tu pod ręką, która intuicyjnie trafia na właśnie potrzebny element sterujący.
And you also here change. We have the eco mode,
Oczywiście nie zrezygnowano z systemu Scania Driver Support, swoistego nauczyciela obserwującego i oceniającego sposób jazdy, a przez to wskazującego, co można poprawić.
right before you get some hints how to do it. Engine is also quite a lot about the cabin, but it should be easy to find. Tablet connecting with.
W tym samochodzie był też infotainment, czyli wysoce zaawansowane rozwiązanie telematyczne, niejako przy okazji obsługujące nawigację,
And we have, if you talk about media, you want music sources. Here in Poland, I have to use it. Roads here, so I use some information I'm looking because the information about car and transporting
zestaw audio, dające też możliwość podłączenia dwóch telefonów czy tableta.
my driving also.
Komfort wnętrza podkreślała skórzana tapicerka foteli, świetnie współgrająca z wysokiej jakości materiałami wykończeniowymi. Trzeba jeszcze choć słowem wspomnieć o wyrafinowanej elektronice.
We have new buttons and
Jednym z zastosowanych w tym aucie układów jest adaptacyjny system awaryjnego hamowania, mający pieczę nad bezpieczeństwem jazdy. Z kolei przewidujący tempomat wpływa na podniesienie efektywności przewozu. Tak oto doszliśmy do sedna sprawy. Pokazana Scania S500 ma w sobie niemal wszystkie najlepsze cechy całej nowej generacji tej marki, które mogą się podobać po pierwsze właścicielom, po wtóre pracującym w nich kierowcom. Wypada nazwać je po imieniu. Oszczędne zużycie paliwa połączone z komfortem i bezpieczeństwem pracy. Nie można więc się dziwić, że spotykamy na drogach, także w Polsce, coraz więcej tych ciężarówek.